Zapraszam na doradcę smaku, Michel Moreau. Cukinia, pamiętamy ją na sałacie, gotowane, smażona, jako dodatki, różny sposób, każdy wie. Ale główny składnik? Czy ktoś przygotuje tak? Ja dzisiaj tak. I mamy oczywiście kurczaka, cukinia, cebula, pieczarki, jajka, parmezan, kminek, przyprawy do kurczaka, wino białe, sól i pieprz. I pierwsza rzecz, kroję ją na pół, uważając, żeby nie się złamała. Jedna, ale są piękne, duże. Jedna rzecz jest mi potrzebna, cały środek od cukinia. I oczywiście nie wyrzucam tego. To będzie nas potrzebny, żeby robić nasza farsz. Ale większość możemy zabrać. Okej, to taka łódka, no. Słuchajcie, woda się gotuje, zaraz będzie gorąca. W dużej ilości sól, trzyma chlorofila, kolor. Ale blanszujemy ich 5 do 6 minut. Może zaczynamy z kurczakiem. I będziemy robili takie małe kostki. Nie za cienki, prawda, żeby nie się robił suchy też, prawda? Cebula. Ja nie myślę, że przygotować takie cukinii albo inne warzywy faszerowane to jest trudne. Jest trochę roboty, trzeba zrobić tego logicznie, ale w końcu, słuchajcie, od kiedy się znamy, udowodniłem, że w gotowaniu, mimo że jest trochę roboty, to nie ma wielkiej trudności, tylko że logika, koncentrowania i pasja. Cukinii zbieramy. Już są mięciutkie, prawda? Powiedziałem, że od razu pod zimna woda. I tego robię już. I mogę już włożyć następnie i powtórzymy operację. A w międzyczasie cebula jest krojona, kurczak jest krojony, czas na pieczarki, które są oczywiście myte jak zwykle. I też również nie możemy kroić ich za dużo, za grube. Pamiętamy, że to ma iść do farszu. Pamiętajmy, mówiłem, że nie wyrzucam tego i oczywiście, że nie. Kiedy cukinia tak jest smażona, sam się rozpadnie, dlatego że nie ma po co się martwić, prawda, żeby kroić to cieniutko. Oliwa z oliwek. Ok. I możemy już przyprawić co najmniej sól i pieprz na początek. Spróbować kawałeczek. Mamy. I zbieram na sito, jeżeli zostało trochę wody. Ok. Już mamy. Cebula. I już czas, żeby wrzucić nasze pieczarki. Będziemy mogli dać już kminek.
Kminek już jest. Teraz jedna rzecz. Jeżeli widać, że trochę za suchy, jest ryzyko, żeby się spalił, proszę dodać trochę oleju. Słuchajcie, pieczarki są, do cukinia odrobinka oliwa ponownie. Będziemy mieszać wszystko z pieczarkami cukinia. A co z jajkiem? Właśnie, co z jajkiem? I to będzie ciekawe. Co z jajkiem? Trochę cierpliwości. Będziecie się dowiedzieli, co z jajkiem. Ale kurczak, sól, mamy pieprz, przyprawy pikantne. Ja twierdziłem, że chcę trochę pikantny. To już jest wolny wybór. Chcemy na ostro, chcemy łagodny. Ja myślę, że pasuje do takiej farsz, żeby był lekkie pikantny, ale też bez przesady, prawda? Smażymy 2-3 minuty. Kiedy smażymy, pieczymy kurczaka, wróg numer 1, że się robi suchy, a to nie wolno. I wino białe. Uwielbiam ten dźwięk. Słychać? Parujemy. Kurczak jest już smażony. I teraz czas, żeby mieszać wszystkiego. Cukinii, pieczarki, cebula. Czy to nie jest fajne? A co z jajkiem? W piecu jajko co robi? Twardziej troszeczkę, prawda? Utrzyma cały nasz farsz. I to będzie zagęścił troszeczkę wszystko. Zgadzamy się? I czas, żeby faszerować nasze cukinii. Dużo? Tak, oczywiście, że tak. Możemy dużo. Parmezan na wierzchu. A można innego sera? Może, ale tak fajnie będzie z parmezanem. Do piekarnika 180, 190 stopni, 12 minut. Ale świetnie wyglądają już. No i właśnie nasza cukinia faszerowana. No i co, czy to nie fajnie? Czy to nie warto zrobić w domu? Cukinia tylko na sałaty, tylko surowe, czy jako dodatki? Oczywiście, że nie, jako główne składniki. I receptura można znaleźć na stronie internetowej Doradca Smaku. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia.